Witam, kochane owieczki. O języku polskim dzisiaj będzie. Reforma wielka się szykuje języka polskiego. No, żyjemy, jak wiadomo, w kraju rad. No i mamy tam różne rady. Jest również Rada Języka Polskiego. I Rada Języka Polskiego uradziła, że od nowego roku będzie się zmieniała zasada pisowni niektórych rzeczy. Czyli do 31 grudnia będziemy pisali tak, a od 1 stycznia to samo będzie trzeba pisać inaczej, bo tak Rada uradziła. No i teraz będę tłumaczył, no tutaj, żeby owieczki nie popełniały gafy, bo owieczki tam lubią tam się popisywać swoją wiedzą i tam poprawiają, jak ktoś tam niezgodnie z uradzonymi zasadami coś tam na przykład napisze, to tam uwagę mu zwracają. Także żebyście się owieczki nie błaźniły, bo to wam tutaj informuję, że się zasady zmieniają. Chociażby i tak się zbłaźnicie, jak zawsze. Ja tam się tych rad nie słucham za bardzo i <laughs> te owieczki mnie poprawiają. No, ja celowo niektóre w cudzysłowie błędy popełniam. No, ja piszę tak, jak moja logika mi podpowiada, a nie jak mi tam jakaś rada uradziła. No, jak ja bym tam w tej radzie był, to ja dopiero bym tam reformy powprowadzał tego języka polskiego. W ogóle to język polski to tam wydaje mi się, że jest w zaniku. Nie wiem, czy on będzie likwidowany. No, państwo już jest tylko teoretyczne, no, język no też tam myślę, że to powinien iść do likwidacji. No niektórzy no już coraz rzadziej się językiem polskim posługujemy. Coraz bardziej amerykańskim. Nie wiem, czy ta rada będzie tutaj w tym kierunku szła. Tak, to w pewnej rozterce będzie rada, bo <clears throat> jak przejdziemy na język amerykański, no to ta rada języka polskiego będzie niepotrzebna, to stołki stracą. Tutaj. No ale to tam w owczarstwie tam nie takie sprzeczności są, więc nie ma się czym przejmować. No, będę tutaj komentował wypowiedź <clears throat> pani doktor habilitowanej, profesor Uniwersytetu to tam jakiegoś warszawskiego, Katarzyna Kłosińska, przewodnicząca Rady Języka Polskiego.
I tu jest, ona tu wystąpiła w podcaście Daję Słowo TVN24. I tu, no ja mam tu na YouTubie film pod tytułem Nowa ortografia już 1 stycznia. Tak mówię w cudzysłowie film. Oto najważniejsze zmiany. Bo tu jest napisane, że to jest podcast, więc to nie jest film, tylko podcast. Nie wiem, wygląda jak film. Zastanawiam się też cały czas, co to znaczy ten podcast. Czym to się różni od zwykłej audycji, od zwykłego filmu. No widocznie czymś się różni. A może się nie różni, może to jest to właśnie reforma języka polskiego. Na tym też polega. Nie wiem, czy Rada to uradziła. No tu akurat nie wspominają niestety na ten temat. Nie. Ja bym chętnie się tutaj zapoznał z tym powstaniem słowa podcast i znaczeniem tego słowa, no ale no nie uraczyli nas tą informacją niestety. No z pewnej reformy już widać no, z samej rozmowy wynikają. No pani tu najpierw nam tłumaczy, no, na jakiej zasadzie się tworzy zasady pisowni w języku polskim. Tam jakieś 4 zasady wymieniła. Ostatnia to jest zasada, zapomniałem jak się nazywa. No w każdym razie, że no mówimy tak jak się, czy tam mówimy, czy piszemy tak jak się umówiliśmy. No se cofnąłem. Zasada konwencjonalna. To wszystko musi być ponazywane, te wszystkie zasady odpowiednio. No moim zdaniem to wszystko jest tworzone na tej zasadzie konwencjonalnej, no bo mamy tą radę i ta rada się umawia. Nie wiem, czy sama z sobą, czy jeszcze z kimś tam się umawia ta rada i ona się umawia, że to piszemy tak, a tamto siak. No, czyli wszystko jest według tej zasady konwencjonalnej. No co to no, o tej reformie tam mówiłem. No zauważyłem, że tu pani używa sformułowania, że coś tam piszemy od wielkiej litery. No tak mi się wydawało, że wcześniej była właśnie taka zasada, na którą właśnie owieczki często zwracały uwagę, że nie mówi się, że no ja nigdy nie mówię tam, no że prawidłowo się mówi, piszemy wielką literą. No ja nigdy tak nie mówię, ja zawsze mówię, że z dużej litery. Tak mniej więcej <laughs> zazwyczaj mówię. Czy tam od dużej litery też można. No słowa wielka też nie używam.
No, rada tam uradziła, że nie można mówić dużą, duża, tylko wielka. No to strasznie wielkie są te litery. No i że wielką literą piszemy, czyli tak jakbyśmy słowo pisali jedną literą, no bo wielką literą piszemy. Czyli co słowo się składa 10 słów, a piszemy je jedną wielką literą. No może to na alfabet chiński przejdziemy. No ale no widzę, że tu pani używa też od wielkiej litery sformułowania. Nie wiem, czy to jest zgodne z zasadami, że już jakaś reforma wcześniejsza wprowadziła, że można mówić od wielkiej litery, a nie tylko wielką literą. No tak się teraz do głowy mi wpadło. No jak teraz te nauczycielki będą oceniać jakieś tam zadania, czy tam jakieś wypracowania, czy coś. No, załóżmy, że tam przed gwiazdką zrobią jakiś sprawdzian. No i potem tam święta, tam Sylwester, sratatata. I dopiero po nowym roku oceni tę pracę. I teraz no, według których kryteriów? Według uradzeń z tego roku, czy według uradzeń z przyszłego roku będzie oceniać te dzieciaki? No to jest tutaj pytanie. No, teraz no, chyba będzie prawidłowo chyba powinno być, że tutaj od daty napisania. No ale jak zadanie domowe zada, no to ona wtedy nie wie, czy ten dzieciak to zadanie domowe odrobił w 2021 roku, czy w 2026 roku. I to będzie trzeba wymagać od dzieci, żeby tutaj datę. No jak dzieciak zacznie robić zadanie w 2025, a dokończy je w 2026, to połowa będzie według zasad z 2025 wypracowania, a połowa wypracowania będzie z zasad 2026. Będzie musiała być tak oceniana. No chyba że tam ma zaświadczenie o dyslekcji, to wtedy może sobie tam pisać jak chce i wtedy Rady Języka Polskiego nie musi się słuchać. No na szczęście Rada często tak uradza, że daje nam dowolność, że można sobie tam pisać tak albo tak. No i na przykład no mamy dowolność, teraz od nowego roku będziemy mieli dowolność. Znaczy nie wiem, czy od nowego roku, no był taki przykład, że tam warszawianin i warszawiak, że obie formy są dopuszczalne. Także jak jakaś owieczka będzie wam zwracała uwagę, że tam nie warszawiak, tylko warszawianin, albo odwrotnie, no to możecie się tam na radę powołać, że obie formy są dopuszczalne. Natomiast no, zmiana będzie od 2026, że teraz będziemy to pisali dużą literą, znaczy dużą od wielkiej, jak oni to mówią.
No ale nic nie powiedzieli, czy tamte od małej też będzie dopuszczalne, czy nie będzie dopuszczalne. Ja w sumie nie pamiętam, jak ja pisałem takie tam poznaniak. Czy ja pisałem małą, czy dużą? Chyba małą pisałem. Dobra, o czym tu jeszcze gadali? A, że na przykład Kitajec będzie dowolność. Że Kitajec można albo dużą literą, albo małą literą. No już wszedłem w ten słownictwo radcze. No, z małej albo z dużej będzie można pisać. Także będzie dowolność. A jeszcze tak przy okazji, że słowo stereotyp się tutaj padło. No to jest też jedno z tych słów, nad którym się zastanawiam od dłuższego czasu, <laughs> właściwie od zawsze. No skąd to słowo powstało? Stereotyp. Co tam jest takiego stereo w tym stereotypie? No tak bardziej by mi pasowało słowo starotyp. No, że to jakiś tam stary zwyczaj. No to jest logiczne. A stereo, co tam jest stereo w tym stereotypie, to nie mam bladego pojęcia. No szkoda, że rada, tutaj pani przewodnicząca rady też tego nie wyjaśniła. No kolejna zmiana to jest, że będziemy, tylko zaraz ciekawe, czy też powiedzą, czy będzie dowolność, czy nie będzie dowolności. W każdym razie nazwy takie jak na przykład, że jadę Fiatem. No ja zawsze mówiłem, no Fiat, no to nazwa firmy, ja zawsze to pisałem dużą literą i tam owieczki się zawsze często się tam wymądrzały, że nie piszę, że Fiatem to się pisze małą, czy tam małą literą się pisze. Zaraz posłuchamy może, co ona tutaj na ten temat powie.
Bo mówiąc uproszczenie, to niektórzy myślą, że to jest jakieś pójście na łatwiznę, że jakieś niszczenie języka. Nie. Tutaj jest tak obecnie, że jechał samochodem marki Skoda, to tutaj Skoda piszemy wielką literą, ale jechał Skodą, piszemy Skodą małą. Telefon marki Samsung, nie chcę nikomu robić reklamy, ale no tak wyszło, tutaj wielką literą słowo Samsung, ale kupił sobie nowego albo kupiła sobie nowego Samsunga, tutaj słowo Samsunga małą. I znowu, nie wszyscy odróżniają jakoś te konteksty. Po drugie,
No ja jestem jednym z tych, który nie odróżnia tych kontekstów. No bo dla mnie kupiłem Fiata, no to jest no, skrócona forma od kupiłem samochód marki Fiat. Dlaczego tam mam Fiat mówić dużą literą, a tu Fiata mam pisać małą literą? No nie widzę w tym żadnej logiki.
Nie, powiedziałabym, znakomita część naszego społeczeństwa po prostu nie zna tej zasady. Albo zna i się nie stosuje. Bo znowu takie bardzo dobre czasopisma, na przykład Polityka. W polityce od, nie wiem, odkąd chyba czytam <laughs> Politykę, już nie pamiętam, ale te takie konteksty jak podjechał, przyjechał nowym Mercedesem, no to jest zawsze Mercedesem dużą literą. I taka jest, powiedziałabym, nawet świadoma tutaj pisownia, znaczy dziennikarze niektórych czasopism piszą to świadomie, bo piszą to, czy korekta, bo jeszcze Polityka ma jeszcze korektę, jedno z nielicznych chyba pism,
No i tu pani profesor została zapytana, jakie słowa jej się tam nie podobają w języku polskim. No kurde, no jakbym słuchał samego siebie. No pani profesor zwraca uwagę no, na owczarstwo polegające na wpierdzielaniu do języka polskiego. Generalnie w tej chwili jest taka moda, żeby amerykanizmy wpierdzielać. Ona tu akurat taki przykład no, delikatny podała. <laughs> Można by takie, ja mam więcej takich drażliwych słów, które mnie denerwują. No wprost się po prostu, nie wiem, zresztą ona to powie to samo, co ja mówię.
bo mówiliśmy, nie wiem, dzisiaj się mówi, nie wiem, książka dedykowana uczniom pierwszej klasy, no przeznaczona, prawda? Albo na lotniskach słyszymy, pasażerowie klasy biznes proszeni są o przejście dedykowanym tam przejściem, o skorzystanie z dedykowanego przejścia, no to ze specjalnego, z przejścia specjalnie wyznaczonego, prawda? Dużo, trochę pojawienie się takich słów, jak na przykład ten dedykowany, trochę, znaczy to słowo się tak trochę rozpycha i powoduje, że rzadziej używamy innych słów, których wcześniej używaliśmy do tego, no i przez to można powiedzieć trochę zapominamy o tych innych słowach, czyli troszkę się zubaża język.
No to, co wielokrotnie powtarzam, no owieczki po prostu uważają takie tradycyjne polskie słowa za takie no, złe, świadczące o prostocie. Prostackie to jest. To takie jak się amerykańskich słów używa, no to o elokwencji świadczy według owieczek i o wysokiej inteligencji. Logicznie myśleć nie potrafi, no to chociaż się nauczy amerykańskich słów i się będzie tym popisywał.
No dobra, no nie wiem tam z kim uradzali te zasady, z kim się umawiali. No ze mną się nikt nie umawiał. No ale w sumie akurat ta reforma to no akurat bym powiedział, że mi pasuje. Więc no jeszcze w tej radzie jeszcze takiego ocipienia jak w innych dziedzinach jeszcze nie ma. Aczkolwiek no można się zastanawiać, czy ta w ogóle ta rada, jak i inne rady są w ogóle potrzebne do czegoś, no bo tu summa summarum wychodzi z tego, że oni no się tak, <laughs> no oni no niby tam oficjalnie uznają coś, co już wcześniej ludzie używają, co już wcześniej ludzie stosowali. No i no to jest trochę śmieszne, że <laughs> teraz piszemy tak, a od nowego roku będziemy używali siak, no bo jakaś rada tak uradziła. No ale no tak owieczkami się steruje i owieczki tak lubią być sterowane przez różne rady. Więc